Siema, siema. Dzisiaj się nauczymy pisać kolorowo na FiveM-ie. Dobra, tak więc mamy dwie opcje pisania na czacie, czyli używamy tak zwanego daszku i cyferek od 1 do 9 i coś sobie napiszemy i jest kolor niebieski. Jeżeli użyjemy na przykład ósemki, to mamy kolor czerwony. No i na przykład jedyneczka, to mamy jaśniejszy czerwony. Jeżeli natomiast chcemy użyć tego do opisu, to wtedy używamy dwa razy tyldy i pomiędzy tą tyldę dajemy jakąś literę. Damy sobie B, czyli blue, czyli niebieski i damy sobie na przykład opis brudny. I mamy na niebiesko. Możemy to sobie oczywiście pogrubić. Dajemy dwie tyldy, dajemy H i wtedy jesteśmy brudni i pogrubieni. Tutaj też możemy sobie kolor zmienić, na przykład damy sobie P, czyli fioletowy. Tak to działa. A wszystko macie w opisie. Wszystkie kolory, wszystkie numerki. Wszystko tam jest opisane. Pozdrawiam.